Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Magdalena Perzyńska. Z zawodu jestem pedagogiem, socjoterapeutą, arteterapeutą w trakcie kursu psychoterapii systemowej. Mam przyjemność zaprosić dzisiaj Państwa na kolejny webinar. Famiga i Fundacja Fine we współpracy z UNICEF zapraszają na cykl webinarów i dziś właśnie nasze kolejne spotkanie. Spotkanie w ramach Strefy Dobrych Emocji. To program, którego celem jest wsparcie i edukacja dla nauczycieli, edukatorów, rodziców w pracy z dziećmi w sytuacji kryzysu i zwiększonego napięcia. I właśnie dziś o tym będzie, o emocjach, o regulacji emocji. Serdecznie zapraszam. Plan naszego spotkania będzie następujący. Na początek opowiem Państwu o emocjach, o kilku ważnych sprawach. Potem o rozpoznawaniu emocji. Pojawi się metoda 6 kroków. Następnie opowiem o myślach wyzwalających, o tym, jak są niezwykle ważne i o tym, jak sobie z nimi radzić. Mam nadzieję, że w trakcie będziecie zadawać pytania, do czego Was zachęcam. Często mówię o tym, że nasze spotkania to nie jest tylko mój monolog, to jest nasza rozmowa, nasz dialog. Dlatego zachęcam Was do pisania, zadawania pytań, do bycia razem ze mną. Rozpoczynamy. Emocje. Kilka ważnych spraw. Na początek opowiem Wam o tym, że nie ma złych emocji. Emocje mogą być trudne, mogą być nieprzyjemne, natomiast każda emocja jest nam potrzebna, bo emocje są naszą informacją. Emocje o czymś nas informują. Spełniają one niezwykle ważne funkcje w naszym życiu. I dziś będzie o tym, jak nauczyć się kontaktu z własnymi emocjami i ich regulowania. Słowo emocja znaczy ruch, poruszać się, być w ruchu. Dlatego pamiętajcie o tym, że emocje zawierają informacje dotyczące naszych potrzeb, tego, jak te potrzeby się zmieniają i czym one dla nas są. Emocje to dla nas wiadomość. Płynie ona z ciała i przetwarzanych myśli. To dzięki nim możemy się dowiedzieć i zrozumieć, co się z nami dzieje. Dlatego tak ważne jest umieć je nazywać. Mówiłam Wam o tym, że nie ma złych emocji, bo jeśli byśmy złość nazwali złą emocją, to co by to oznaczało? Oznaczałoby, że nie możemy się złościć. A to jest nieprawda. Złość jest w porządku. Chodzi tylko o to, że ona jest trudna i należy ją odpowiednio wyrażać. Odpowiednio, czyli nie krzywdząc innych osób.
Emocje są wtórne i pierwotne. O co tutaj chodzi? Emocje wtórne są to reakcje, które powstają w odpowiedzi na pojawienie się emocji pierwotnych. Czyli emocje pierwotne to początkowe reakcje na wydarzenie silne i gwałtowne. Inaczej mówiąc, emocje pierwotne to jest to, co czujemy na początku, to, co się pojawia w nas, w naszych uczuciach i w naszych myślach. Natomiast emocje wtórne pozwalają na przetworzenie. One są już tylko i wyłącznie reakcją. Emocje wtórne mogą przybierać na sile. To one sprawiają, że jest nam trudniej. Tworzą często reakcję łańcuchową, która powoduje coraz większe cierpienie. Dlatego jak mówię o tym, że należy rozpoznawać emocje, to mam na myśli te emocje pierwotne, te pierwsze, czyli to, co się zadzieje w nas na samym początku. Nie wiem, czy kiedyś się zastanawialiście, czym są emocje, jakie one mają funkcje. Idąc za tymi myślami, za tymi słowami, które do tej pory Wam opowiedziałam o emocjach, łatwo zgadnąć, że emocje mają funkcję informacyjną, komunikacyjną, ale też energetyczną. Pamiętajcie o tym, że emocje dodają nam energii. One są taką siłą napędową. Jeżeli byśmy ich nie przeżywali, to wszystko to, co byśmy robili, byłoby w jakiś sposób monotonne. Dlatego nie zapominajcie o tej funkcji. Emocje są też energią. Brak umiejętności radzenia sobie z emocjami zamienia w te emocje w ładunek wybuchowy. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli nie potrafimy wyrażać emocji, to one się kontenerują, wchodzą do takich małych kontenerków i mamy takie poczucie bardzo złudne, że te emocje są sprytnie schowane. Jednak przychodzi moment, w którym emocje wychodzą na zewnątrz. Tylko wówczas nie są one tylko złością, nie są tylko smutkiem, ale są ładunkiem wybuchowym, są czymś, co pojawia się najczęściej w najmniej oczekiwanym momencie, ale też z ogromną siłą. Dlatego tak niezwykle ważne jest, żeby nauczyć się rozpoznawać w sobie emocje i je nazywać. Podstawowym krokiem w zapanowaniu nad silnymi reakcjami emocjonalnymi jest umiejętność właśnie rozpoznawania własnych emocji. Jestem ciekawa, czy pamiętacie, jakie emocje to podstawowe emocje. Napiszcie, Jestem ciekawa, czy pamiętacie, że to jest wstręt, szczęście, radość, strach, smutek, zaskoczenie, czasami nazywane zdziwieniem albo złość. To są te emocje, które przeżywamy najczęściej. Natomiast gdy zadacie dzieciom, z którymi pracujecie, pytanie, czy emocji jest dużo, to z mojego doświadczenia wynika, że dzieci mówią, że tak, natomiast nie zawsze potrafią je wyrażać. Nie zawsze potrafią powiedzieć, że jest zazdrość, przerażenie, zdenerwowanie, przygnębienie, zmartwienie, rozczarowanie, żal, smutek, frustracja, strach, gniew, szczęście. I pewnie mogłabym tak dłużej. Natomiast chodzi mi o to, żebyście zadawali dzieciom pytania, ale też opowiadali im o tym, jak różne emocje mają różne nazwy. Od złości do smutku jest jeszcze milion innych emocji. I podstawową zasadą regulowania emocji jest właśnie ich nazywanie. Głośne nazywanie tego, co czuję, jest pierwszym krokiem do regulacji emocji. Do tego, aby radzić sobie z nimi, aby móc w ogóle funkcjonować z emocjami, które przeżywa się w danym momencie. Opowiem o metodzie 6 kroków, która doprowadzi Was do rozpoznawania emocji. I to jest taka zasada, którą zachęcam, aby wprowadzić właśnie w pracy z dziećmi. Na początek ważne jest, żeby opisać, co się stało. Czyli opisać sytuację, która doprowadziła do powstania emocji. Jeżeli się zdenerwowałam, jeżeli się zdenerwowałem, to co to była za sytuacja? Co wtedy się wydarzyło? Potem warto zadać pytanie w drugim kroku, jak myślisz, z jakiego powodu doszło do tej sytuacji? Czyli próbujemy określić potencjalne przyczyny zaistniałej sytuacji. Z mojego doświadczenia wynika, że to nie jest oczywiste, że odpowiedź na to pytanie, jak to się stało, jak doszło, nie jest dla dzieci prostym pytaniem. Natomiast pojawienie się właśnie tego pytania sprawia, że dzieci mogą zastanowić się, zatrzymać, poczuć tak naprawdę, co się przed chwilą wydarzyło. W trzecim kroku pytamy o to, jak się poczułeś emocjonalnie i fizycznie w związku z tą sytuacją. Co to znaczy? To znaczy, że dochodzimy do momentu identyfikowania emocji pierwotnych oraz wtórnych i tego, co się działo z naszym ciałem. Z mojego doświadczenia wynika, że czasami dzieci nie potrafią powiedzieć, że właśnie czuły złość albo że czuły smutek, ale potrafią powiedzieć, że coś ich wierciło w brzuchu. I to jest identyfikacja, to jest wspólne poszukiwanie z dzieckiem tego, co przeżywało i co mówiło jego ciało. Powracając do tego, czym są emocje. Emocje to jest informacja idąca właśnie z naszego ciała. Kolejny krok to co chciałeś zrobić pod wpływem uczuć.
Pamiętajcie, że musimy być gotowi też na odpowiedź. Na odpowiedź, czyli różne rzeczy dzieciom mogą się pojawić. Czasami okropne, czasami niezrozumiałe. Natomiast nie oceniajmy. Pozwólmy dzieciom powiedzieć wszystko to, co im wyobraźnia podpowiada. To tutaj trochę Was zatrzymam, tak jak to z nami dorosłymi jest. Czasami jest tak, że złościmy się i pojawiają się myśli okropne, żebyśmy coś zrobili albo komuś coś zrobili. Niekoniecznie je ugłaśniamy, ale one w nas są. Natomiast z dziećmi bez oceny pozwalamy mówić, pozwalamy na odkrywanie uczuć, które wywołały właśnie te emocje. I kolejny etap, kolejny krok, to co zrobiłeś i powiedziałeś. I w tym momencie dopiero opisujemy nasze zachowania. Zobaczcie, to nie jest pierwszy krok, co zrobiłeś, co powiedziałeś, tylko na początku trochę wnikamy, analizujemy, dajemy dzieciom możliwość wniknięcia i poczucia tego, czym są właśnie emocje. A na sam koniec pytamy, jakie poniosłeś konsekwencje. I mam tutaj na myśli nie pytanie, co się stało, jak inni zareagowali, chociaż też, ale przede wszystkim, jak się czułeś, co to dla ciebie znaczyło. To jest prosta metoda 6 kroków, która pozwala dzieciom na poczucie i zanalizowanie tego, co się z nimi dzieje. Zachęcam Was do tego, żeby mówić do dzieci o swoich emocjach, aby zachęcać dzieci do tego, żeby powiedziały: teraz czuję, teraz czuję stres, teraz czuję radość, teraz czuję smutek. Mówmy to na głos albo po cichu, gdzieś w myślach, gdzieś w głowie, a dzięki temu lepiej usłyszymy i poczujemy to, co jest w nas. Zachęcam Was zresztą do tego, żebyście spróbowali, co się dzieje, gdy głośno powiemy: teraz czuję złość, teraz czuję radość. Jest duża szansa, że poczujecie te emocje dogłębniej i o to chodzi w regulacji emocji. Emocje w sposób zauważalny wpływają na nasze myśli i zachowania. Działa to również w drugą stronę, czyli myśli i zachowania mają wyraźny wpływ na nasze emocje. Nieradzenie sobie z emocjami często powoduje myśli wyzwalające. To takie myśli, które powodują często emocjonalny ból i cierpienie. Czym są te myśli wyzwalające? To są takie określenia, myśli, które są na nasz temat. To jest takie sformułowanie: jestem do niczego. Ze mną jest coś nie tak. Jestem głupia. To są takie sformułowania, które sprawiają emocjonalny ból i cierpienie. To są takie sformułowania, które zapewne często słyszycie od dzieci.
Ja czasami słyszę, że nie zasługuję na miłość, że proszę pani, ja nie poradzę sobie sam. Albo uogólnienia, które brzmią: wszystko robię źle, nikomu nie można ufać. Znacie to? Słyszeliście to kiedyś od dzieci? Jestem ciekawa, czy słyszeliście takie sformułowania, które są bardzo trudne, które pojawiają się bez naszej kontroli. One po prostu są. Oczywiście te myśli wyzwalające to są takie myśli, które wiążą się z naszą samooceną i z tym, co o sobie myślimy. Dlatego niezwykle ważne jest też, aby dbać o to, żeby dzieci nie słyszały takich sformułowań, aby uczyć je mówienia w języku ja. W języku, który mówi ja czuję, ja myślę, bez uogólnień. Trochę zachęcam Was do tego, żeby wyrzucić takie słowa jak ja zawsze, ja wszystko, ja nigdy. To jest pierwszy krok do tego, żeby te myśli brzmiały inaczej. Bardzo Wam życzę i osobom, z którymi pracujecie, żeby te myśli wyzwalające były myślami pod tytułem ja mogę, ja potrafię, ja chcę, ja mogę. Natomiast wiem, jak trudno uzyskać u dzieci właśnie takie myśli. Dlatego myślom wyzwalającym przychodzą na pomoc myśli zaradcze. Czym są myśli zaradcze? To jest nic innego jak konfrontacja, jak sprawdzanie, czy to, co odczuwamy, pasuje do zaistniałej sytuacji. Czyli czy adekwatne jest myślenie o tym, że jestem głupia, albo że jak zawsze nic mi nie wyszło. To właśnie przychodzą na pomoc myśli zaradcze, bo czasami reagujemy nieadekwatnie do zastałych okoliczności i zmiana przekonań, myśli, założeń oraz sposobu interpretacji właśnie ma ścisły związek ze zmianą reakcji emocjonalnych. Opowiem Wam o kolejnej metodzie 6 kroków, właśnie do sprawdzania tych faktów, czy to, co się dzieje ze mną, jest prawdziwe, jest zgodne z tym, co się dzieje. Pierwsze pytanie do dzieci, do Was, to jest, jakie emocje chcę zmienić? Czyli nazywamy z dziećmi towarzyszące nam emocje. Czyli jeżeli myślę o sobie, że jestem okropna, albo że jestem głupia, albo niemądra, to czy to jest fakt i jakie stoją za tym emocje? Bo fakt to na pewno nie jest. Natomiast warto w tym momencie przyglądnąć się emocjom. Emocjom, które towarzyszą, gdy o sobie tak myślę.
Kolejne pytanie brzmi, jakie jest zdarzenie pobudzające właśnie dla tej emocji? Czyli opisujemy, co dokładnie się wydarzyło. I ponownie zwracamy uwagę zwłaszcza na skrajne i czarno-białe osądy. Czyli to wszystko, co jest słowem wszystko, nigdy, na pewno ja. Rozmawiamy o tym z dziećmi, czy na pewno tak jest. Pokazując, że to jest nieprawda. To jest nieprawda, że zawsze rozlewasz herbatę, bo często jest tak, że tą herbatę donosisz na miejsce. Tak, to taki prosty przykład pokazujący, w jaki sposób należy konfrontować dzieci z ich osądami, z ich myślami, które są dla nich niezwykle trudne i tworzące w nich negatywne myślenie o sobie samym. Kolejne pytanie to jest, jakie są moje myśli, interpretacje i założenia. Czyli rozważamy przyjęcie zupełnie innej interpretacji niż w kroku drugim. Tutaj zachęcam Was do tego, żeby trochę pobawić się z dziećmi w to, w jaki sposób mogłyby dokończyć zdanie inaczej. Czyli ja jestem, ja myślę o sobie i rozpocząć z dziećmi myślenie o zakończeniu zdania pozytywnie. Czasami przygotowuję dzieciom takie gotowe kartki, które dzieci mogą przeczytać. Na początek nawet mogą sprawdzić, które są tymi zdaniami, które właśnie chciałyby mieć przy sobie, które są takimi zdaniami, które chciałyby wprowadzić w życie. To jest doskonałe ćwiczenie na to, aby rozpocząć zupełnie inny proces regulacji emocji i akceptacji tego, co się dzieje ze mną. Kolejne pytanie, czy zakładam zagrożenie? Cóż to ono kryje? Identyfikujemy potencjalne zagrożenia oraz oceniamy realne ryzyko z nimi związane. Czyli pytamy dzieci o to, co się dzieje, gdy pojawiają się wyobrażenia o sobie, często wyolbrzymione, i bierzemy pod uwagę najróżniejsze konsekwencje. Czyli co się dzieje, gdy myślę o sobie, że jestem głupia. To oznacza, że nie podejmuję kolejnych wyzwań. To oznacza, że trudno mi radzić sobie z trudnymi sytuacjami i tak dalej, i tak dalej. Zaufajcie mi, dzieci podpowiedzą Wam, co sobie wyobrażają i to, w jaki sposób one te konsekwencje łączą i widzą. Kolejne pytanie, co jest katastrofą? Próbujemy wyobrazić sobie, że katastrofa staje się faktem.
Czyli rozmawiamy z dziećmi o tym, co byłoby, gdyby to było prawdziwe, gdyby nie były w stanie podejmować kolejnych trudnych sytuacji. I tutaj macie kolejne zadanie, czyli projektujemy z dziećmi zupełnie inne rozwiązania. Skuteczne rozwiązania dla wydarzenia, które w naszym odczuciu stało się katastrofą. Teraz to już tylko pozostało zapytać o emocje. Czy moja emocja i jej nasilenie pasuje do okoliczności? Czyli powracamy trochę do samego początku. Sprawdzamy, czy dana emocja rzeczywiście jest adekwatna, czy to, co sobie na początku pomyślałam, jest realne, prawdziwe, a przede wszystkim, czy jest mi to potrzebne. Ja często pytam o to dzieci, po co? Po co? Po co myśleć tak o sobie? Albo pytam się, co robi im ta emocja. Zachęcam Was do tego, żeby wziąć ze sobą te pytania, żeby też zadawać sobie samemu te pytanie, po co ja tak o sobie myślę? Niestety najczęściej myślimy o sobie źle. I po co mi to jest? Przeżywanie trudnych emocji jest jak najbardziej zrozumiałe i uzasadnione. Pamiętajcie o tym, że złość, żal, smutek to są właśnie te emocje, które nazywamy trudnymi. Te, które nam często sprawiają kłopot. Natomiast ja bardzo mocno Was zachęcam do tego, żeby te emocje też polubić, bo jak coś polubimy, to się nimi zaopiekujemy, to pozwolimy im na to, żeby przez chwilę były z nami. I to jest w porządku. Czucie złości jest w porządku, bo jak nie, to pojawią się znowu te kontenerki, do których powrzucamy, pochowamy przeróżne emocje, a wtedy robi się trudniej. Trudno jest wtedy je utrzymać daleko. Trudnością nie są emocje, trudnością są reakcje. I ponownie powrócę tutaj do takiej myśli, że emocje są w porządku, natomiast reakcje mogą być trudne. Ale to się dzieje tylko i wyłącznie wtedy, gdy nie dopuszczamy do siebie emocji trudnych, bo wtedy dochodzi do nasilenia emocji pierwotnych i w taki sposób powstaje to, co można nazwać błędnym kołem. Teraz będzie ćwiczenie dla odważnych. Co to znaczy? To znaczy, że warto doświadczyć czegoś przyjemnego każdego dnia. To spotkanie z przyjemnymi emocjami. Na początku powiedziałam, że będzie to ćwiczenie, bo do tego Was zachęcam, aby każdego dnia świadomie, celowo pomyśleć o tym, co mogę zrobić przyjemnego dla siebie.
I takie zadanie polecam Waszym podopiecznym. Zapytajcie się dzieci, zachęćcie, żeby zapisały, co może być takiego przyjemnego. To ćwiczenie to jest nic innego jak zachęcanie dzieci do spotkania się z przyjemnymi emocjami. Zadajcie dzieciom pytanie, co zrobić, żeby poczuły radość. Niech napiszą coś, co jest dla nich przyjemne, a wtedy zachęcacie dzieci do tego, żeby spotkały się z tym, co dobre, z tym, co jest emocjami, które lubimy odczuwać. Zachęcam Was do tego, żeby na początku była jedna, potem dwie, potem trzy. Opisujcie uczucia, jakie Wam towarzyszą. Zachęcajcie dzieci do tego, żeby wypisywały czynności, które lubią robić i niech to nie będą duże rzeczy, tylko drobne. Niech to będzie napicie się ciepłej herbaty, niech to będzie zjedzenie czekolady, niech to będzie zadzwonienie do mojego przyjaciela. Drobne rzeczy, to z tych drobnych rzeczy składają się te emocje, które lubimy przeżywać. To jest właśnie trening regulowania emocji, czyli nie tylko radzenie sobie z emocjami trudnymi, ale też zachęcanie emocji przyjemnych do tego, żeby były z nami. Jednym z etapów nabywania umiejętności bycia uważnym na emocje jest ich identyfikacja. To, o czym dzisiaj właśnie mówię, to jest nic innego jak nazywanie tego, co czuję. Mówienie głośno, tak, czuję radość, czuję smutek, czuję żal. To jest właśnie ta identyfikacja, której należy uczyć dzieci. Poszczególne etapy tej identyfikacji to jest najpierw nazwanie emocji, potem nasilenie emocji, następnie można zilustrować te emocje, do czego też Was bardzo mocno zachęcam. Jeżeli doświadczacie dzieci, które z trudem opisują swoje emocje, to dajcie im kredki, dajcie im farby, dajcie im kolorową kredę i pozwólcie narysować te emocje. To jest właśnie zilustrowanie. Do tego zachęcam Was, żeby pytać się dzieci albo też dać im instrumenty. Po co te instrumenty? Do tego, żeby doszła tutaj korelacja dźwięków i zapachów. I tutaj też zatrzymam Was na chwilę. Czy macie tak, że z różnymi emocjami kojarzą Wam się czasami dźwięki albo zapachy, że jak się pojawia jakaś piosenka, jakiś dźwięk, to wracają do Was jakieś dobre myśli. To właśnie jest korelacja dźwięków i zapachów, która bardzo często towarzyszy emocjom. Następnie pojawia się powiązana czynność, czyli właśnie te myśli, które sprawiają, że pojawia się coś przyjemnego albo coś trudnego. Często jest też tak, że pojawia się reakcja ciała.
Pojawia się jakiś, dzieci czasami mówią, że kręci ich w brzuchu, albo pojawia się ból głowy. Tak, to jest reakcja ciała. Nasze ciało reaguje na nasze emocje, a na samym końcu są to myśli. I do tego Was zachęcam, aby zapisywać te myśli, zapisywać myśli, które są powiązane właśnie z emocjami. Jeśli nauczysz się, jak być uważnym na swoje emocje, bez osądzania tego, bez osądzania tych emocji, wówczas prawdopodobnie Twoje emocje będą mniej bolesne i intensywne, a nawet będą nadawały się do tego, żeby je polubić. I to jest takie zdanie, które chciałabym, żebyście przekazali dzieciom, że jeśli nauczą się być uważnym na swoje emocje, to nauczą się opiekować nimi, a to jest nic innego jak opiekowanie się sobą. I tego dziś Wam życzę, aby opiekować się emocjami, a dzięki temu zaopiekujecie się sobą. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. W imieniu Famigi oraz Fundacji Fine wraz z UNICEF-em zakończyłam kolejny webinar. Webinar w ramach Strefy Dobrych Emocji. Pamiętajcie, że nie tylko czekają na Was kolejne webinary, ale już dziś możecie pobrać materiały związane z dzisiejszym tematem, z tematem na temat regulacji emocji. Dziękuję Wam bardzo za spotkanie i bądźcie z nami. Do widzenia.